Why don't we say that it's too late for
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj przygotowałam dla Was film makijażowy. Dziś zrobimy sobie letni makijaż, który ja wykonywałam przez większość lata. Powiem Wam, że zakochałam się tutaj w jednym produkcie, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, więc jeżeli jesteście ciekawi, co takiego na mnie zrobiło tak ogromne wrażenie i jaki makijaż wykonywałam tego lata, to zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania tego filmu. Jak możecie zauważyć, brwi są przyciemnione. Nie wiem, czy widzieliście mój poprzedni film, tutaj Wam się wyświetli link do tego filmu. Tak, byłam na brwiach. Po roku czasu zrobiłam nowe brwi, nowe dwa pigmenty i jest lekko jeszcze zaczerwienione, ale powiem Wam, że postanowiłam dzisiaj nagrać film makijażowy, bo jutro też idę do pracy i chcę sama na sobie przetestować, jak mi będzie poranny makijaż wychodził z nowymi brwiami, no bo muszę na nie uważać, więc pomyślałam, że dzisiaj nagram taki film. Mam piękną pogodę, piękne słoneczko, od jutra ma się pogoda popsuć, więc pomyślałam, że przy takim właśnie świetle dziennym najlepiej będzie nagrać taki film właśnie makijażowy, więc kochani, brwi są świeże, to będzie schodziło, nie obawiajcie się, to nie jest efekt końcowy, efekt końcowy będzie tak po 2 tygodniach, ale jak na razie z tych brwi, już z tego efektu jestem zadowolona, wiadomo, to troszeczkę się rozjaśni, więc zobaczymy. Dobrze kochani, przechodzę do makijażu. Na twarzy pielęgnację już mam i pod oczami mam krem Nacomi. Na całą twarz mam serum z Bingo Spa. Bardzo fajne serum, jeszcze go kończę i na pewno wypowiem się na jego temat. Nagram Wam taką recenzję, co sądzę o kosmetykach do twarzy, które przetestowałam z Bingo Spa. Dobrze, pierwszym produktem, który zaczęłam używać tego lata do makijaży, który mnie zachwycił i bardzo zaskoczył, jest to bronzer taki żelowy z Sensai i to jest bronzing gel, więc zaczynamy od bronzera. I słuchajcie, niewielką ilość ja sobie kładę na palce, muszę uważać dzisiaj taką ilość, może troszeczkę dodam. Muszę uważać dzisiaj oczywiście na moje brwi, żeby nigdzie ich tam nie zahaczyć, więc delikatnie rozmasowuję sobie w rękach i zobaczcie teraz na moją twarz, może czekajcie, ja się Wam przybliżę.
O! Zobaczcie, jak teraz moja twarz wygląda. Powinnam założyć opaskę. Dobra, za chwilę. Mamy bronzer, tak wygląda. On to nie jest, słuchajcie, samoopalacz. To jest żel wyrównujący naszą opaleniznę, nasz kolor skóry. Więc zobaczcie, nakładam, widzicie, ślad jest. Zaraz zobaczycie, co on zrobi z moją twarzą. Lekko na czoło. Muszę tutaj uważać przy brwiach. Zaraz właśnie założę opaskę. I zobaczcie. Twarz, kolor mojej buzi już jest wyrównana praktycznie do dekoltu. Fajnie, słuchajcie, wyrównuje zaczerwienienia na twarzy. Ja powiem Wam, poczekajcie, tylko sobie wytrę ręce. Ja powiem Wam, latem mocno przypaliłam sobie, opaliłam sobie czoło pierwszego opalania i później już zakupiłam sobie czapkę i opalałam się w czapce, chociaż używałam, słuchajcie, SPF 50, to tak czy inaczej mój nos i czoło się mocno opaliły. Tutaj policzki mniej, ale czoło się mocno opaliło, więc te zaczerwienienie było na nosie i na czole i ten właśnie bronzing żel fajnie mi wyrównywał ten koloryt mojej twarzy. Zobaczcie, nawet moje zasinienia pod oczami są niewidoczne, gdyż zawsze tak mam, że jak mam buzię bardziej opaloną, to zasinień pod oczami nie widać i moja tęczówka, mam kolor niebiesko-zielony, moja tęczówka jest bardziej widoczna, oczy są bardziej takie otwarte, podczas gdy mam buzię troszkę opaloną. Bardzo lubię ten efekt latem, no zimą się nie opalam, ale tak pomyślałam, że może zacznę stosować samoopalacze, bo powiem Wam, że dobrze czuję się, jak moja buzia tak fajnie lekko opalona jest. Dobrze, to jest początek, wchłonął mi się już bronzer i teraz już ucięty, używałam go przez całe wakacje i tutaj już mam naprawdę końcówkę, ubolewam, bo jest rewelacyjny, to jest CC Krem w odcieniu Tan i jego mieszałam i mieszam nadal z moim Catrice w odcieniu 030 Neutral Sand. No i że ucięłam, bo powiem Wam już pompeczka, bo on ma, jak wiecie, pompkę tutaj, ale ona już nie działała, więc ucięłam i teraz sięgnę sobie, może tutaj mam cieńszy, o, biorę sobie końcówkę pędzelka i robię sobie kropeczki na twarzy. Po prostu, gdzieniegdzie rozkładam ten CC krem. Trochę damy na czoło. O, to tyle wystarczy. I resztę przeciągnę tutaj na szyję.
Wytrę sobie końcówkę. I teraz Catrice, też niewielką ilość, jego już sobie tutaj wyduszę na mój krążek. Niewielka ilość i tuż paluszkiem sobie pododaję. I najczęściej gąbeczką blendowałam, ale teraz się obawiam, że tą gąbką mogę zajechać na moje brwi, więc wezmę czysty pędzelek. To jest pędzelek z Morphe G36 i nim sobie rozprowadzę, rozblenduję te dwa podkłady. Zobaczcie, pięknie to wygląda. Idealnie wyrównuje koloryt mojej cery. Zanikają piegi, bo tak, latem mam bardzo dużo piegów. Jak się poopalam, to są takie, wiecie, piegi od słońca. Zresztą widać na moich powiekach, prawda? I tutaj koło nosa też dużo mam na nosie. Lekko to, co na pędzlu zostaje, przeciągam na powieki, delikatnie. Niedużo, muszę uważać na brwi. Tu co na szyję przeciągam w dół. Jeszcze troszkę, gdzie on jest? O, troszkę go dodam. I teraz tutaj czoło. Widzicie, tak będę się starała do brwi po prostu nie dojeżdżać, tylko tak o. Dlatego pędzel jest najlepszy teraz do robienia właśnie takich makijaży, póki mi się brwi nie zagoją. Ale bardzo lubiałam blendować to wszystko gąbeczką. Ja mam gąbeczkę z Blended, też mam gąbeczkę z Real Techniques, ale powiem Wam, że ta z Blended jest rewelacyjna i nie wiem, czy nie lepsza od Beauty Blender. O wiele tańsza po pierwsze. I też taka naprawdę mięciusieńka, super. Muszę sobie jeszcze jedną zamówić, bo ta już mi tutaj widzę ma, lekko jest tutaj, o, poczekajcie, pokażę, złapię. O, widzicie, tu gdzieniegdzie już mi popękała. Więc o, tutaj też, więc no, nowa by się przydała. A kosztuje chyba, nie wiem, 12-13 zł. Więc może sobie zamówię, bo fajnie mieć zapasową. I makijaż mam położony i przepraszam, muszę, słuchajcie, wymienić baterię, bo nagrywałam Wam wczoraj film i widzę, że bateria mi mryga, a nie wystarczy do końca tego filmu, więc pozwólcie, że wymienię baterię i już zaraz do Was wracam.
No dobrze, bateria wymieniona, już sobie tamtą włączyłam, żeby mi się ładowała. I teraz przejdziemy do korektora. Korektor, który stosowałam przez większość lata, był to również Catrice w połączeniu z tym podkładem świetnie, świetnie wyglądają razem. I słuchajcie, korektor kładłam jedynie tutaj i tutaj. Jeśli chciałam rozświetlać sobie środek twarzy, to jeszcze robiłam na środku twarzy, ale nie robiłam tego codziennie, więc zrobimy tak, jak robiłam najczęściej, więc blenduję sobie korektor. Troszkę przeciągałam na powiekę i to wszystko. Drugie oko. I ta niewielka ilość wystarczała mi na wyrównanie tutaj moich zasinień, które, jak zauważyliście już na początku, są mniejsze, gdy jestem po prostu opalona, więc nie potrzebuję na tyle korektora kłaść. Najczęściej kładłam, jak kładę, jak nie jestem opalona, w zewnętrzny kącik i w wewnętrzny, ale jakoś tak zaczęłam próbować kłaść tylko w wewnętrzny i to się u mnie sprawdzało, więc tak robię nadal, póki jestem opalona. Nie wiem, jak będzie, jak mi opalenizna zejdzie, zobaczymy. A teraz na pewno pomyślicie, że pójdzie puder pod oczy. Wręcz przeciwnie. Jeśli kładę ten korektor, nie przypudrowuję go, nie kładę pudru pod oczy, biorę tylko jedynie Max Factor Puff, Cream Puff, biorę mój pędzel i stemplując zaczynam od czoła, następnie tylko przy przymkniętym oku stempluję jedną stronę i drugą. Nie pudruję okolicy pod oczami. Zauważyłam, że jak na razie sprawdza się to u mnie świetnie. Tutaj te miejsca nie są takie wysuszone, zmarszczki mocno się nie uwydatniają, więc pomyślałam, że jeżeli to tak fajnie się sprawdza, jak na razie, to na razie będę tak robić i tylko właśnie stemplując dodaję sobie tutaj puderek, także wprasowuję sobie ten puder w twarz, niewielką ilość, żeby tylko utrwalić. Jeszcze tutaj między brwiami, ale dobra, zostawmy to, bo nie chcę tam między brwiami działać, bo wiecie, puder i też pędzel jest taki troszkę grubszy, więc tą okolicę zostawię. I tak przypudrowaną twarz zostawiam, przechodzę do bronzera i widzieliście ten bronzer w moim haulu zakupowym. Jest to bronzer również z Catrice, uwielbiam go, naprawdę cudownie wygląda na twarzy. Poczekajcie, ja Wam go pokażę, jak on wygląda, tylko mi się tutaj, o, teraz, zobaczcie. To jest taki odcień, taka mozaika. Przepięknie wygląda na opalonej twarzy, ale też, jak wspominałam w haulu zakupowym, też na bladej twarzy, raczej na bladej, na nieopalonej, gdzie jest tylko położony podkład, więc biorę sobie tutaj bronzer i podkreślam sobie policzki. Nie robię takiego konturu tym bronzerem, tylko właśnie robię takie zaznaczenie policzków. To samo z drugiej strony. Zobaczymy, jak mi wyjdzie czoło, bo na czoło też zawsze kładę. To jest takie, wiecie, dodanie trochę opalenizny. Ten bronzer właśnie tak fajnie podkreśla opaleniznę. No jest cudowny. Uwielbiam go, powiem Wam. Tak mnie zachwycił przy pierwszym użyciu, że od razu zaczęłam go w Polsce używać i nie zastanawiając się, że będę Wam nagrywała haul zakupowy, po prostu wzięłam i zaczęłam używać, bo no skończył mi się po pierwsze mój z Max Factor, którego wzięłam końcówkę i mówię nie, biorę, zaczynam używać, bo nie mam i żadnego innego i używałam go przez całe lato codziennie. Troszkę dodaję sobie na nos, żeby też było widać, że jest opalony. Widzicie? Już wygląda, jakbym wróciła z wakacji, chociaż wróciłam, prawda? Bo i tak jeszcze nadal jestem opalona, ale właśnie ten makijaż, ten bronzer fajnie podkreśla nam tą opaleniznę, którą udało nam się uzyskać podczas wakacji. I trochę jeszcze zejdziemy sobie, o, na szyję. Tyle bronzera. Róż oczywiście niezawodny, Fit Me. Powiem Wam, że cały czas go używam i jestem nim zachwycona. To jest 40 Peach. Dostaniecie go chyba w Rossmannie, nie wiem czy w Hebe też jest, ale widziałam, że w Polsce jest dostępny. I nie zdziwcie się, jak ta pierwsza powłoka na tym różu będzie bardziej taka jasna, zaskakująca, bo właśnie po pierwszym użyciu pędzlem, przejechaniu pędzlem po nim, on się robi taki jakby też mozaikowy i mnie to zaskoczyło, jak go kupiłam ponownie, że chyba to nie ten, ale jak właśnie pędzlem po nim przejechałam, okazało się, że to jest ten sam, który miałam. Także takie dziwne zaskoczenie.
I troszkę też na nos. I tu czoło podkreślimy, że opalenie było. I teraz, kochani, zapomniałam sięgnąć rozświetlacz. Rozświetlacz, który najczęściej używałam i po który najczęściej sięgałam, jest to Becca Champagne. Ja Wam na pewno wszystkie kosmetyki, które użyłam w tym filmie, pod filmem wypiszę. Postaram się podlinkować, żebyście mogły sobie znaleźć, gdzie można je zakupić. Nie wiem, czy Becca jeszcze gdzieś kupicie, bo Becca wycofuje swoją sprzedaż. Chyba Becca w ogóle się wycofała, ale postaram się Wam poznajdywać resztę kosmetyków. Po prostu wszystko Wam wypiszę pod filmem. No i troszkę rozświetlenia na policzki. I teraz, kochani, sięgam ponownie po bronzer i jego kładę w załamanie powieki, więc biorę taki pędzelek puchaty i tu w załamaniu powieki sobie go kładę. Lekko tutaj przechodzę, może ja się przybliżę bardziej, o, żeby było bardziej widać moją twarz. Tutaj właśnie sobie go bardziej rozprowadzam. Tak też, żeby było widać, że ta powieka jakby była opalona. Bardzo ładnie ten bronzer wygląda. To jest taki mój właśnie, słuchajcie, codzienny makijaż, który na szybkiego wykonuję. Również teraz zakochałam się w tym makijażu, powiem Wam. I dostaję naprawdę dużo komplementów, że bardzo świeżo moja twarz wygląda i że makijaż nie jest taki mocny. Taki, wiecie, świeży, naturalny. Następnie sięgam po mój cień z Bobbi Brown i to jest Moonstone. Uwielbiam go, całe wakacje go używałam. I taki płaski pędzelek i jego kładę tak tylko wklepując w ruchomą powiekę. On się pięknie tutaj blenduje z tym bronzerem i fajnie oko jest podkreślone. Już jedno oko mamy i teraz drugie. Powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo szybki taki makijaż przed pracą. Jak go robię, to nie zajmuje mi dużo czasu. 15 minut. 20 i mam gotowe. Nieraz, wiecie, lubię coś tam jeszcze sobie przy oczach bardziej porobić. Dobra. Wewnętrzny kącik na rozświetlenie. Pokazuję Wam mój cień. Jest to cień z NYX.
W odcieniu, co nie widzę, ale na pewno Wam podlinkuję. To jest taki pojedynczy cień. Udało mi się go kiedyś kupić, będąc w Stanach. Będąc w Stanach go kupiłam w drogerii Ulta i właśnie jego używam na rozświetlenie wewnętrznego kącika oka. Ale też możecie zastosować jakikolwiek jasny cień, nawet rozświetlacz, nie ma tutaj problemu. Wszystko, co tak rozświetla, idealnie się nada w wewnętrzny kącik oka. Teraz sięgam po moją kredkę. Numerku już nie ma, jest to taka brązowa, metaliczna kredka w odcieniu, wrócę, no, wróciłam, w odcieniu 003 i ją kładę tylko tutaj w zewnętrzny kącik oka, przeciągam tylko tak przy rzęsach, bardziej podkreślam tutaj rzęsy, widzicie, tylko tak w zewnętrznym kąciku i tu robię to samo. Zalotka, baza z Essence. Muszę tą kredkę wytrzeć, powiem Wam, o, widzicie, na tej kredki zetrzeć nie mogę. Także ona jest też troszkę wodoodporna, także <laughs> nie zetrę jej teraz. Ale tak, idzie baza z Essence. I ją kładę i na górne, i na dolne rzęsy. I w tym momencie odczekiwałam chwilkę, żeby ta baza leciutko zastygła. Nie czekajcie za długo, ale pewną chwilkę trzeba odczekać. I w tym momencie robiłam sobie brwi, troszeczkę je sobie tam poprawiałam, bo już zanikł mój wówczas do wczoraj zanikał już mój makijaż permanentny, więc sobie tam delikatnie kredeczką i tą maskarą z Essence w kolorze 02 poprawiałam brwi. Po poprawieniu brwi przechodziłam do malowania rzęs i jako pierwszą warstwę maskary idzie zawsze teleskopik, ta czarna z L'Oreal. Ona ma taki grzebyk.
Widzicie, to jest taki grzebyk i nie każdy takie grzebyki lubi. Ja powiem Wam, bardzo mnie zaskoczyła ta maskara i zaskoczyłam sama siebie, że polubiłam tą maskarę i że polubiłam właśnie taką wersję z grzebykiem, bo ja zawsze sięgałam po maskary, gdzie były głównie szczoteczki, nie lubiłam silikonowych, a teraz powiem Wam, że odkąd używam tą teleskopik, to naprawdę bardzo podoba mi się efekt, jaki jest na moich rzęsach. Bardzo ładnie je podkreśla, więc polecam Wam zobaczyć. Nie wiem, czy ona chyba nie jest w Polsce dostępna, ta czarna, ale są srebrne i są chyba te złote, więc mają też grzebyki. Czarna to jest po prostu mocniejszy efekt, znaczy mocniejszy, jest ciemniejsza, bardziej black. Ale miałam też srebrną i też się świetnie sprawdzała, więc na taką pierwszą właśnie warstwę kładę tą maskarę Telescopic. Podkreślam po prostu rzęsy, ona fajnie tutaj u nasady rzęsy, fajnie nam te rzęsy podkreśla. No powiem Wam, zakochałam się też w tej maskarze od pierwszego użycia. I teraz drugie oko. I tak wygląda pierwsza warstwa na moich rzęsach, więc pozwólcie, że wykończę sobie dolne rzęsy, raczej zrobię dolne rzęsy tą maskarą i przejdziemy do drugiej warstwy. Tutaj już będzie szła inna maskara. Dolne rzęsy mam już zrobione pierwszą warstwą i druga warstwa, nikogo chyba tutaj nie zaskoczę. Maskara z Essence, ta zielona. Powiem Wam, uwielbiam, uwielbiam maskary z Essence. I ona ma taką zwykłą szczoteczkę, taki stożek. Rewelacja, powiem Wam rewelacja, uwielbiam. I nią mocniej sobie podkreślam moje rzęsy. Widzicie? Druga warstwa już ładnie rzęsy podkreśliła. I taki makijaż pozostawiałam, już nic do więcej nie dokładałam, to mi wystarczało. I nadal wystarcza, bo tak jak powiedziałam, te makijaże robię codziennie, jak się teraz maluję do pracy. Szybki, lekki makijaż, taki typowo letni, jeszcze nadal letni. Ładnie podkreślający oko, podkreślający opaleniznę. A w szczególności po użyciu tego bronzera ta nasza opalenizna jest fajnie podkreślona, fajnie wyrównana. Bardzo mi się podoba ten efekt.
I oczywiście troszkę się ubrudziłam, więc biorę moją taką szczoteczkę i tutaj w niektóre te miejsca, gdzie mi się pobrudziło, po prostu sobie czyszczę. Nie biorę żadnej bagietki takiej do tego wacika do uszu. Po prostu jak to przeschnie, biorę taką moją maskarę, raczej szczoteczkę, którą kiedyś miałam dodaną do sztucznych rzęs i tak sobie obczyszczam ten zaschnięty tusz. I kochani, makijaż gotowy. Bardzo szybki, prosty makijaż. Naprawdę ja w nim czuję się, odsunę się, ja w nim czuję się świeżo, można powiedzieć młodziej. I naprawdę moja twarz jest fajnie rozświetlona, podkreślona opalenizna, wygląda świeżo, promiennie, więc serdecznie Wam polecam ten makijaż. Naprawdę wykonanie go, jak widzieliście, jest bardzo szybkie. Podkreślam tylko rzęsy, podkreślam bardziej oko właśnie kredeczką. No i tutaj główną rolę najbardziej chyba gra bronzer i ten w żelu i bronzer w kamieniu, także i chyba wydaje mi się, że też właśnie ten cień z Bobbi Brown ładnie podkreśla nasze oczy, nasze oko, także kochani, makijaż widzicie bardzo szybko zrobiony. Dajcie znać, co sądzicie o tym makijażu, czy Wam też się takie podkreślenie opalenizny podoba. Zobaczcie, tutaj idealnie do mojego dekoltu, do moich rąk opalonych, wszystko ładnie współgra, nie jest przesadzone, nie jest ta twarz ciemniejsza, jedynie jest fajnie podkreślona. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, dziękuję Wam za dziś, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, to bardzo proszę o kciuka w górę, w komentarzu dajcie chociaż tylko serduszko, jak nie chcecie nic pisać, bo niestety YouTube ucina nam zasięgi, więc dla zasięgów będzie mi bardzo miło, jak zostawicie jakiś ślad po sobie właśnie w postaci kciuka w górę lub serduszka lub komentarza, jeśli macie ochotę komentarz zostawić. Także kochani, żegnam się, my widzimy się już w następnych filmach. Wy oczywiście trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?